W zasadzie no, wiele osób później w domach na przykład takie butelki, nie wiem, jakieś syropy czy swoje nalewki wykorzystuje, tego typu rzeczy. Nie wiem nawet, jak nazwać ten rodzaj zamknięcia. To jest taki kapsel, ale ceramiczny z silikonową czy jakąś tam gumową uszczelką.
Wiadomo.
Tak? Także w piwach ja to widzę, zastosowanie, a czy w winach gdzieś to widziałeś?
Znaczy, widzieć widziałem. I widziałem to przede wszystkim przy winach takich a la della casa, tak? Czyli takich domowych, powiedzmy, serwowanych zamiast karafki, to właśnie taka butelka, że ją zamykali, sami ją napełniali, potem my, więc tak jak mówisz, wielokrotnego użytku.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast takich win oryginalnie wychodzących, może jestem w stanie sobie przypomnieć, że coś takiego widziałem, ale czy bym się na to, to też jakoś tak nie... Z piwem bym to skojarzył, z winem takim najprostszym, czemu nie, z winem takim, no nie wiem, z wodą nawet, bo są miejsca, które w takich butelkach serwują wodę, tak?
No jasne.
Chociażby właśnie przez tą łatwość użycia.
Mhm, mhm.
Jak najbardziej, ale myślę, że przez to, że jest to raczej skojarzone tak jak do... Okej, do piw też się używa korka.
Mhm, tak.
A jak dużo?
A tego nie wiem.
No właśnie, raczej kapsle, raczej tego typu zamknięcia.
Mhm.
Myślę, że każdy ma swoją specyfikę i tego się trzymajmy. Jak coś się przydaje, żeby zaimportować na jakąś potrzebę, to czemu nie?
Mhm. To prawda. No cóż, chyba wyczerpaliśmy temat zamknięć, tak?
Z grubsza no, została nam jeszcze szmatka ewentualnie, ale to chyba...
Szmatka?
No taka wytknięta szmatka, no i te wszystkie zatyczki, te próżnie, które tam imitują, powiedzmy, jak już otworzymy butelkę, żeby potem, ale to jest inna historia.
No ale to już jest, rozumiem, jak już otworzymy, tak? To jest inna historia.
Tak, dokładnie.
Mnie, wiesz co, jeszcze odnośnie tych zamknięć jakby jedna rzecz zastanawia, no bo powiedziałeś, że korek naturalny, taki z jednego kawałka, no on świetnie się nadaje do win długo przechowywanych, a z kolei wina takie o, w ogóle bardzo, bardzo stare, które ja kojarzę, być może to jest jakiś mit, który, nie wiem, kinematografia stworzyła, że takie wina, one dodatkowo są zalakowane.
Mhm.
No to teraz, jeżeli jest to zalane jeszcze woskiem, czy jakimś lakiem, no to rozumiem, że to powstrzymuje już pewnie oddychanie.
Mhm.
Czy tak, ale to celowy zabieg?
Dokładnie tak. Spowalnia. Znaczy myślę, że w niektórych winach to się może nawet przydać, szczególnie w winach, gdzie nam zależy na tym, żeby tam ten tlen mniej, czy wina słodkie chociażby, tak. Tutaj można sobie wyobrazić. To lakowanie wina na pewno pomaga, szczególnie przy winach, które są winami, jakby to powiedzieć, oszczędnie zabezpieczonymi przed dopływem tlenu, czyli mniej siarkowanymi przede wszystkim, tak? Więc jak najbardziej tak. To też trzeba pamiętać o charakterze samej odmiany, bo niektóre odmiany są bardziej oksydatywne, niektóre są bardziej reduktywne. Nie do każdej da się użyć takiego laku, bo nam się zamknie po prostu i będzie po wszystkim, po winie. Ale żeby używać generalnie laku i używanie laku generalnie jako właśnie takiego przedłużacza ma sens. Z prostego powodu. No, spowalnia, nie to on nie odcina totalnie dopływu tlenu, tak?
Mhm.
I tak się nie da. Natomiast na pewno pomaga, tak? Szczególnie te wina, które naturalnie mają mniejszy potencjał, Czemu nie? A warto też jakby pamiętać o tym, że jeżeli mamy takie stare wino, chęć przechowywać wino, to idealnym pomysłem jest przekorkowywanie. I każdy szanujący się producent wina, który proponuje stare wina, wie, że jeżeli odkłada dzisiaj 100 butelek, to za 50 lat sprzeda ich 80, powiedzmy, tak? I że co 10 lat powinien przekorkować. I wyjąć stary korek, włożyć nowy i w tym momencie też uzupełnić tak zwany ulaż.
Rozumiem, wyjąć stary korek, włożyć nowy? Czyli?
A to się rzadko o tym mówi, ale ci, którzy kupują stare wina albo jakieś tam inwestycje popełniają. Ulaż to jest dokładnie, w whisky mówi się angel's share, tak? Czyli ta część wina, która odparowywuje, ulatnia się z butelki. No i to może być od tam, nie wiem, kilku milimetrów do 2,5 centymetra nawet, tak? Zależnie jak stare wino jest. Natomiast ten ulaż trzeba uzupełniać przy korowaniu. I jeżeli producent przechowuje stare wina i się jakby na tym koncentruje, żeby one w jak najdłuższy czas były w doskonałej kondycji i potem będzie chciał je sprzedać, no to co 10 lat przekorkowywanie, uzupełnienie ulaż, czyli powiedzmy z jednej, powiedzmy, że jedna butelka na, o, można powiedzieć, nie wiem, może 40-50 idzie na uzupełnienie, tak, za każdym razem.
Mhm. Mhm. Jasne. To też ciekawa historia. Tomku, wydaje mi się, że mamy temat zamknięty, całą serię, tak?
Chyba tak.
Etykiety, butelki i zamknięcia. Oczywiście, jeżeli są jakieś pytania, to prosimy, aby słuchacze komentowali pod podcastami. To zawsze możemy się w kolejnym odcinku do tego odnieść. No i cóż, dziękuję bardzo za poświęcony czas. Moim Państwa gościem był Tomasz Kolecki, wiceprezydent Stowarzyszenia Sommelierów Polskich. Dziękuję, Tomku.
Dziękuję, Rafale. Dziękuję, do usłyszenia Państwu.
Do usłyszenia.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na www.horecabc.pl.